Cześć kochani! Dzisiaj hrabina Val Godeska jedzie do gminy Kamionki, która nie wiem, czy to mówiłam, już niedługo będzie miastem, więc odpowiedni imidż. Z koleżanką jadę samochodem. Szczęśliwie się złożyło, bo skończył mi się wczoraj gaz, więc nie będę musiała dygać na wózeczku, spacerówce po kajtku przez pół wsi. Tylko przywiozę się z Kamionki. No i przechodzę do tematu. Dzisiaj, dzisiaj recenzja. Już myślałam, że nie będę miała żywych kwiatów, a tu zobaczcie, jaki piękny bukiet mi się trafił. Wczoraj poszłam na spacer nawet na dwa i mam tu berberys, dwa rodzaje, to Thunberga, a ten drugi nie wiem jakie to kwiaty. Mam taką różę dziką, chyba już o niej mówiłam kiedyś, i trzmielinę, która jest przecudownie ozdobnym kwiatem na jesień. Wydmę to pokażę. I tu jeszcze są takie w niektórych tych owockach pomarańczowe środeczki. Jest to cudne. No i jakaś taka dzika marchew, coś w tym rodzaju. Z tej rodziny przynajmniej jakaś ro- roślina. Tak się trafiło jeszcze. A omawiać będę dzisiaj książkę, którą wysłuchałam jako audiobooka. I jest to Wspomnienia Michelle Obamy. Tytuł książki jest Becoming, moja historia. Kolejna książka, która bardzo, bardzo chciałam przeczytać, no ciekawiła mnie, w bibliotekach niedostępna, albo ciągle wypożyczona, albo inne B B. No i w końcu znalazłam sobie kolejny serwis z audiobookami. Też ten serwis mogę polecić, Storytel, bo jest taki, no audioteka jest beznadziejna, a tam już przynajmniej jak się zapłaci, to, to wszystko jest około trzydzieści złotych, to wszystko ma się już dostępne, tak jak na Legimi, w którym korzystam z e-booków. Ale ja sobie to wszystko biorę na okresy próbne, żeby za to nie płacić, bo ja słucham książki przy pracach takich zewnętrznych, ogrodowych. Yy, więc podobały mi się te wspomnienia, tak, ale ocenię na czwórkę. Muszę szczerze przyznać, że dużą część przewinęłam. Część dotyczącą kampanii wyborczej, bo oni się tym tak strasznie jarają. To jest takie strasznie jakieś skomplikowane u nich prawybory, pierdywory i tak dalej. No i to tak dalej, opisywanie bardzo dużo tak polityki. I część dotyczącą już, kiedy został Barack Obama prezydentem, też nie była tak interesująca. I już widzę, to kolejna biografia, w której najbardziej interesujące jest dzieciństwo, młodość, dorastanie. No i tutaj do tego się też odnosi jej tytuł Becoming, czyli takie stawanie się. Ona bardzo, bardzo dokładnie, prawie połowa książki jest poświęcona na jej rodzinę, historię różnych tam wujów ciotecznych, czy jakichś innych, którzy byli po prostu tymi niewolnikami na plantacjach bawełny. Bardzo dużo tak pokazuje bardzo dokładnie od środka, na czym tak naprawdę polega taka, te wszystkie problemy czarnych na ten moment. Bardzo dużo tak o mm, kobiet. No i ona często o sobie mówi, że była taką Na przegranej pozycji, tak, z niskiej klasy społecznej, ponieważ jej rodzice byli po prostu taką klasą pracującą, czarna i kobieta, a skończyła prawo którąś tam tych lepszych, nie pamiętam, wydaje mi się, że albo Princeton, albo Cambridge. No takie nieistotne z tych lepszych uczelni, że dużo właśnie edukacji i potem te jak gdyby jej wszystkie doświadczenia się przełożyły na to, co ona robiła, jak już została pierwszą, pierwszą damą, tak? Ona założyła ogród w Białym Domu, żeby odchudzać dzieci, żeby ludzie jedli zdrową żywność, jakiś taki kolejny program, żeby ludzie się ruszali, wsparcie bardzo duże właśnie dla takich dziewczyn z takich niższych klas, takich, których potrzebują pomocy. Takie miała takie bardzo przełomowe też wizytę w jakiejś szkole takiej w Londynie. I z tymi dziewczętami się przyjaźniła, im pomagała im przez cały czas. Mm, więc też to bardzo, bardzo ładnie taka opisana, taka ona nazywała, że to był taki kwadrat, bo była ona, brat, mama i tata. I jakby takiego wspierania się, takiego rodzinnego ciepła, ale też dużej ilości bardzo wymagań, takiej dyscypliny, ale też super wsparcia, pięknie to opisane. Jej ojciec był chory bardzo, nie poddawał się tej chorobie, pracował prawie do końca, nie chciał chodzić do lekarzy, no to też nie było dobre. I jest, ona miała dwadzieścia, no młodą była jeszcze osobą, kiedy ojciec zmarł. I bardzo jest też tak pięknie, tak szczerze i prosto opisana scena. Ona była przy ojcu to chwilę przed śmiercią. O, słoneczko wyszło, będzie mi lepiej widać. To jeszcze pokażę kwiatki. I też bardzo mi się podobała taka prostota jej i szczerość, na przykład o in vitro, które miała. Żadne takie coming outy, czy tak dalej, czy tajemnice, po prostu opisywała to bardzo prosto, ale też nie wchodząc w te procedury. Tak było i tak dalej. O terapii małżeńskiej, na którą oni poszli, bo ten Barack przecież zanim został prezydentem, to był innym politykiem i nie było go w domu i to zaczęło różne, a tu dzieci małe, różne się tam rodzić konflikty i też bardzo um, fajnie, tak prosto, po prostu trzeba było, poszliśmy na terapię, znaleźliśmy super terapeutkę, tego, tego się dowiedziałam. Bez grzebania w flakach, takiego zbytniego się odsłaniania, ale też bez jakiejś pruderii, tajemnicy, czy tam o, ho, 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 nie? Bardzo, bardzo pozytywna bardzo książka, więc serdecznie zachęcam do zapoznania się z nią. I pozdrawiam, pa, pa!